Mamy grę deblową, para Fabian Melkowski, Michał Bieżuński. Serwują właśnie na mecz, a grają przeciwko Krzysiek Dubiński i Franz Melkowski. No, Fabian chciał zaczarować, ale nie udało się tym razem. Więc mamy dwa międzynarodowe deble. Plecami do nas Görlitz Lubin, a przodem Węgliniec Görlitz. No, Franz wciąż szuka piłki. No i Franz zostaje... O! pięć do dziewięciu. I co? Po meczu? Po meczu. Game, set, match. Game, set, match. Michał Fabian. Michał, przed chwilą siedziałeś w pociągu, ponoć prawie, że nie masz jednej nogi, prawie proteza, mimo to wygrany debel. Powiedz parę słów.
Dziękuję.